Przecież ja mógłbym być prezydentem! Ja bym wszystko ogarnął w tym kraju jebanym. A nie k***a. Przestań, co to jest w ogóle za pytanie? Ja na prezydenta idę, głosujcie na mnie za rok. Czy tam chuj wie, kiedy są te wybory kolejne 4 lata, nie chyba. Kurwa jebana z mastera! No nie mogę, no nie mogę, nosi mnie, przysięgam. Nosi mnie, już mnie nosi!
No, potwierdzone shoty. Będę musiał mu wyjebać ten kanał.
Każdy, kto ma suba, możecie być z siebie dumni, bo jesteście elitą internetu i koledzy wam zazdroszczą, że macie wielkie petardy. Kogo ja widzę? Siemanko, siemanko. No trochę nie odpalałem, ale wiecie dlaczego, nie? Już tłumaczę. Pewnie chuj was to obchodzi, ale ja i tak wam wytłumaczę, muszę, bo wiem, że jest tu cząstka z was, dla których ważne jest, nie? No, więc do końca przyszłego roku, 2024, będzie stream codziennie. Obiecuję. Na słowo harcerza. Dobra, a teraz tak, czemu mnie nie było, powiesz Kaseko? Czemu ostatni stream był 11 dni temu? Ja ci powiem, wariat. Nie uwierzysz, <laughs> nie uwierzysz, kurwa. Byłem chory. Miałem poważną chorobę, w Polsce jeszcze takiej nie ma. <laughs> Ona dopiero ze Stanów przychodzi. Także uważajcie, nie wychodźcie z chaty, bo ja wyszedłem. No, nie było mnie w internecie 11 dni, co nie zmienia faktu, że coś tam słyszałem, co się działo. Była jakaś ta afera PDF, nie? Wiecie, co jest p***ne? Tak sobie myślałem, że gdybym wam powiedział, że ja dymałem 14-latkę, to byście napisali mitoman i nikt by mi nie uwierzył nawet, nie? <laughs> Oczywiście nie robiłem tego, nie robiłem tego. Tylko tak sobie myślałem, nie? Czy bym wydymał Jordla? No taką Lulu na pewno. Paliłem się na Insta, ale może nie wszyscy widzieli. Robię siłkę w chacie, nie? Jeszcze nie zacząłem trenować, ale już kurwa rośnie, nie? Widać. Jeszcze nie zacząłem, bo muszę parę rzeczy tam dopchać.
Idź do starej i zapytaj swoją starą przykładowo, kurwa, czy wpierdala gówno albo czy se goli pizdę.
Szybko. Spytam, jak przyjdzie. Pogódź się w końcu z tym, że jak raz bijesz rank 1, nie znaczy, że masz umiejętności? A ja byłem po prostu pechowy. Teraz wbijam, kurwa. Oczywiście, że wbiłem rank 1, jestem najlepszym graczem na tym serwerze. Dobra, sprawdźmy, jak mówi horoskop ryby dzisiaj. Trzeźwym okiem spojrzysz dzisiaj na swojego partnera i niemal na chłodno ocenisz, czy warto podtrzymywać tę relację. Jeśli poczujesz teraz, że nie jest dla ciebie dobra, poważnie się zastanów, czy warto w niej tkwić. Relacja z Grandmasterem! Spojrzę na moją relację z Grandmasterem i już wiem, że mi nie odpowiada. Dlatego wchodzę i wbijam moją upragnioną dywizję. Widzowie, ja i Challenger, my do siebie pasujemy. No bo odpowiedz szczerze.
Musisz zerwać z Lulu.
Ja i Czalek jesteśmy jak ogień i ogień. Ty dajesz ludziom za free punkty, żeby alerty puszczali? No nie rób tak, ile można tych alertów słuchać. O tym też porozmawiałem. O ja, no nie, no zostaw, zostaw mnie! Nie streamowałem 11 dni, ja muszę przywyknąć do tego na nowo. Przestań.
6.5 hours later.
Dobra.
Twoja stara kurwa przyszła Jumanji kurwa od tyłu. Boli cię to?
What did they do to ping?
Ty, o właśnie, widzieliście, co się jebało? Pa, bo teraz się dowiedziałem, że nie można pingować, nie? Ten Riot Auberon napisał tak, nie? I 13-19 nie można pingować, bo ZXD My Darling spingował go 6 razy w gierce. <laughs> O, 5. I się wkurwił, <laughs> chyba. Wiecie, na co wpadłem? Pójść na NA, snajpić tego Riotera, zdymać go na Nautilusie i żeby znerfił Nautilusa, bo jest broken. Opinia? Zdałem sobie sprawę, że to moja wina. Bo ja mam ego i jestem mentalem. Dlatego od dzisiaj full pokora! Ogarnięty mental! I pełne skupienie łączone z full tryhardem na solo queue. Od dzisiaj nie przegrywam żadnej gry. Żadnej gry! Gadałem z babką, co robi te customowe rzeczy i powiedziała, że na emotce zrobi kusiciela.
Zostawcie suba!
Będę pokazywał emotkę, wy będziecie widzieć kusiciela. Odchodniaczka może. Skrypter jak chuj, no mówię ci, no przecież widzę, jak się porusza, kur... Ogólnie rób poradnik, jak wyjść z low elo, nie? Rzucasz EQ, easy, on ma pół HP. Gościu się dusi, Ezreal się dusi. On jeszcze ma cheat na moją myszkę. Normalnie mi myszką rusza tym Ezrealem.
Witam Gekoksa, który zamiast odpalić live grała ramię z przegrywaniem jedną halę martwą. A tak swoją drogą Hannibale duje gierki, dziś jedną przegrała Rybson.
Debil. Patrz, znowu to jest kurwa, ale my bez recalla, no to chce mojego double buffa odzyskać.
Zostawcie suba!
Pojebało cię, młody.
Subuję po stale aktualizowane poradniki, a
Kill! No kill! Ja pierdolę! Chuj do dupy!
Zostawcie suba!
O ja! Ja pierdolę, no nie wiem. Support diff, różnica w supporcie.
te twoje poradniki dla subów na Discordzie. Po tygodniu używania udało mi się awansować ze złota 3 do srebra 1, a po 2 tygodniach udało mi się dostać perma bana za Inti.
Hej! Hej! Kurwo jebana z mastera! No nie mogę, no nie mogę, nosi mnie, przysięgam. Nosi mnie, już mnie nosi! Wiedziałem, że tam jest Ren, ale mogła grać, stradować, on używa E do przodu, ja mam...
Dziękuję, wypierdalasz.
Dobra, wypierdalam na roaming, przecież ta, wypierdalam, nie będę siedział na bocie ze zjebem.
Jesteś umysłowo chory.
Czy ja tę okazji tak rucham, że to jest chuj, głowa mała, nie? O, brawo, WP.
Kurwa, flash! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ale wyszło okej!
Ale frajer, widzowie, kurwa mać!
No debat, no debat! Ale kurwa, nie mogła nie ginąć! Znaczy nie mogła palić nie flesza, co ja pierdolę, ja już jestem najebany. Ja też zjebałem flesza, bo jestem gównem i mam daleko na bota teraz bazy. Uznam ich wyższą.
Siema.
Ogólnie? Przecież kurwa, nie da się nawet spela wcisnąć na relulty! No przecież klikałem! Pa, doję expo i mam szósty.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6.
Ktoś... Taki głupek!
Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Ty, ja zerkowałem dla Nokapa, a czemu ona wskoczyła tą Nidalą jak zjeb? I ten Kazik co on zrobił w ogóle? No R, R! Nie da się grać w rel, ja nie mogę żadnego spela użyć, no przysięgam. Ten Kazik padł. Ten Kazik jest chory. Ale widziałeś, jak robię z niego aniołka, jak erkuję? Ładna jest, nie? No na razie, Real. Głupku. <laughs> Ale debil. Jeszcze oddał shutdowna. <laughs> Haha, widzowie! Myślicie o tym, co ja? Pierwsza gra dnia. I chyba winek. Ty. A ta Rel co kurwa kminiła? Widzowie, chyba ktoś tu wchodzi i chyba ktoś kurwa wygrywa, rozumiesz? Bo ja nie przegrywam. No co ty widzisz, jakie to jest elo? Ty widzisz, co ci ludzie robią? Oni tu kurwa chyba mają wylew, jakiś stopami grają. But you hitting or no? Dobra, no nie wiem, moja Kajsa ma mastera od 42 sezonów i boi się hitować. O nie, nie ten przycisk wcisnąłem. Ja pierdolę. O Jezu, ale flash słaby. Ja chciałem sobie dać shielda, a nie erkę. Miałem na złym przycisku.
Dziękuję, że odpowiedziałeś.
Kończy Garen. Nie wiem. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no dlaczego dostałem do drużyny kurwę? W pierwszej grze dnia już idzie nie tak. Ale okej, w porządku. 70 zł. Siema, mamo.
Siema, synu.
Siema. Sigmę robię, bo leciała Sigma. Chcesz pogadać z widzem? No pogadaj. To pokaż się chociaż na chwilkę, no tęsknili za tobą, ja nie streamowałem tyle czasu. Ma.
Dzień dobry.
Zobacz, pogadaj.
Witam was serdecznie, kochani. Dawno nie było mnie tutaj z wami. Witam, witam, ale trzeba było chodzić do pracy. To, że mój syn się obija i tyle go nie ma z wami. Ale
Ale ma cycuszki.
mamuśka przyszła z pracy i lecę dalej. Pa!
Tęskniłaś za nimi?
Kiedyś dłużej pobajerujemy.
Ty nie bajeruj mojego czatu. Oh, oddaj mamę, ale mama was nie chce, rozumiesz, że mama cię nie chce, a ja nie chcę widzieć minus 26 LP. Nie wiem, jak, kurwa, te wszystkie gówna, co idą Letality Kajsą, jak one mogą w ogóle funkcjonować? Jakaś giga ważna sprawa, coś naprawdę ważnego, sprawa wagi państwowej, co muszę zobaczyć. <laughs>
Jesteś nienormalny! Jesteś nienormalny, Jarek!
A przepraszam, trafiłem tam.
Jesteś nienormalny, rozumiesz?
O Jezu, przestań, to tylko szyba.
Jesteś nienormalny!
Wczoraj idę spać i wszedłem na chwilę na TikToka jeszcze, nie? I zobacz, co zobaczyłem. Winstreak? <laughs> Lose streak. Ale łapa siedzi, co? Powiem wam, to nie jest Photoshop, nie. Ale no takiej łapy nie mam. Akurat światło tak się ułożyło, wiesz? No ja mogę nawet to zdjęcie odwzorować teraz. Ale musiałbym bluzę zdjąć, a nie chce mi się, wiesz, o co chodzi. Ale no kurwa, ale to jeszcze nie zacząłem ćwiczyć. Jeszcze nie zacząłem ćwiczyć. Wiesz, że jak zacznę robić siłkę, to kurwa będę miał taką łapę, że w kamerce się nie będzie mieściła tutaj? Przysięgam. Ej Cipcia, słuchaj, mam do ciebie taką sprawę. Ładna jesteś, naprawdę ładna, że aż sobie zwaliłem do twojego profilowego dwa razy i nadal mam ochotę walić. Poznałbym cię chętnie, zaprosił na randkę, pokochalibyśmy się, ale przytulali w łóżku pod palmami, jemiołą i różami, obsypał kwiatami i czekoladami, a wtedy wsadziłbym ci chuja prosto w cipuszkę. O, dobra bajerka, dobra. Najważniejsze z dziewczyną, widzowie, to żeby być szczery, nie?
Mati, ale masz biceps fajnie nabity.
<laughs>
Twój grób. A ja bym ci kurwa rozdziałek kurwa na twoich włoskach. Wyglądasz jak Aaron Carter w 98 roku. Ja bym ci tak liznął ten rozdziałek, tak no, i bym ci kosę wsadził pod żebro. <laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Przytuliłbym cię. Masz dwubiegunowość. Mam kurwa 6 biegów kurwa w furze.
<laughs> Ale gówno, ty to taki świr przecież. Ej, niedługo są wybory. I ostatnio robiłem latarnik wyborczy, bo chuj się znam na polityce i chciałem zobaczyć, na kogo powinienem głosować, nie? I wiecie, do kogo mi wyszło najbliżej? Do koalicji. A co to jest, kurwa, koalicja? 20 pytań. Uwaga, robimy, jak ktoś nie wie, na kogo głosować, ja się znam na polityce. Głosujcie tak jak ja, to będzie nam dobrze się żyło. Państwo powinno finansować prywatne wizyty u lekarzy specjalistów, jeśli czas oczekiwania w publicznej placówce przekracza 3 miesiące. A, żeby dawali za free, ta? Jak chcesz iść do lekarza, to idziesz do prywatnie, no. Powinien... <laughs> O co tu chodzi? Nie powinno być tak długiego czasu oczekiwania. To jest tak samo jak grasz na czalku w nocy i masz 20 minut queue, albo czasem i 40. No to jest pojebane ogólnie. Należy zwiększyć transfery społeczne, by ograniczyć skutki inflacji. No ja transferów nie lubię. Powinni zostać na swoich miejscach. Mnie wkurza, jak Turcja przychodzi na Westa i skurwysyny jeszcze tak inflated są, no nie mogę! Dobra, ci jeszcze raz. Państwo powinno finansować... No nie, nie powinno być, nie powinno finansować, bo to znowu będzie rozdawnictwo. Nie powinno być też queue 3 miesiące, to co ja mam tu zaznaczyć? Powinno być więcej publicznych miejsc, placówek, tak? Czemu nie ma już ludzi, co idą na lekarza? Bo to się nie opłaca. Bo lepiej pójść zrobić z siebie debila w internecie i kurwa streamować. Ja mógłbym być lekarzem. Nie zgadzam się, ale nie jest ważne. Szkoły powinny mieć większą swobodę w doborze treści poruszanych, czyli że nie programem idziesz, ta? No ale to nie fair, bo jedna szkoła byłaby high elo, a druga low elo, nie? A szkoły muszą być equal. Tylko ogólnie system edukacji jest spierdolony i trzeba byłoby zacząć od zmienienia systemu edukacji i całego reformy. Przecież ja mógłbym być prezydentem! Ja bym wszystko ogarnął w tym kraju jednym, a nie k***a. Przestań, co to jest w ogóle za pytanie? Ja na prezydenta idę, głosujcie na mnie za rok. Czy tam chuj wie, kiedy są te wybory kolejne 4 lata, nie chyba. No i ja wygram. I ja wam, wszyscy będą żyli dobrze. A wtedy status szkoły byłby zupełnie inny. I wiesz, i te szkoły by abuzowały to, że mają więcej mocy i mogą bardziej ci dopierdolić, więcej naraz, rozumiesz? Wtedy byłoby unbalanced. Po prostu. Szkoły to kurwy. Ja wam mówię, ja się akurat znam. To nie jest tak, że mają więcej treści, kurwa, w programie nauczania i nagle, kurwa, każdemu żyje się dobrze i każdy se wybiera, jakich przedmiotów w ogóle chce się uczyć, czy coś, nie? Nie zgadzam się, ale nie jest ważne. Państwo powinno budować mieszkania niskoczynszowe na wynajem. Aha, że jeszcze mam płacić dla państwa, oni powinni za darmo dawać mi mieszkanie. <laughs> Ta. <laughs> Aha. A co, każdy powinien za darmo dostać, jak skończy 18 lat mieszkanie. Bo wyobraź sobie scenariusz, że ktoś ma chujowych rodziców, nie? No i musi z nimi mieszkać. A tak to by mieszkał tylko do 18, nie? Bo byś miał mieszkanie. I co, źle? Widzicie? Ja się znam, widzowie. Nic, no ta, budujcie. Ważne, ważne. Należy podwyższyć podatki dla najlepszych. <laughs> No ty, co to za pytanie? Oczywiście, że nie. Ważne. Powinni wprowadzić... Ostatnio w ogóle się dowiadywałem. Wiecie, że jest coś takiego jak podatek od psa? I że jak masz psa, to musisz płacić? Jakby wprowadzili podatek od kurwienia się. Podatek od kurewstwa. I wszystkie prostytutki, OnlyFansiary musiałyby płacić podatek. Przecież wtedy to Polska by nie była zadłużona, to my byśmy pożyczali jeszcze. <laughs> My to byśmy dawali, kurwa. No co ja ci mówię? Ja się na aborcji akurat znam. Kiedyś chcieli mnie wyskrobać, ale się trzymałem za twardo, nie? <laughs> Się nie dały. <laughs> I wiesz, nie mówimy o skrajnych przypadkach, na przykład, gdzie dziecko jest z gwałtu, albo że zagraża życiu matki na przykład, nie? No to wtedy to na pewno powinna być legalna. A w innych przypadkach, na przykład załóżmy, że jest 17-latka, która się puściła i nie chce dziecka. No i załóżmy, ona nie ma jak to dziecko wychować, nie? To dziecko będzie tylko cierpieć. Nikt się nie prosi, żeby przyjść na świat. No taka jest prawda. Ja bym musiał mieć umysł rozwinięty na teraz, na mój sposób, 25 lat temu, jak się rodziłem, żeby móc odpowiedzieć, czy chcę się respić, nie? Więc wydaje mi się, że w ogóle nie powinno się respić chyba ludzi już, czy nie? <laughs> Wszyscy przedsiębiorcy powinni płacić składkę zdrowotną tej samej wysokości, niezależnie od dochodu. No tak, ale powinno być tak, że ty decydujesz, czy chcesz się ubezpieczyć. Albo nie. Ja mam ogar, ja ci mówię, ja bym kurwa mógł być prezydentem. Jakbym dzisiaj został prezydentem, to jutro każdy żyłby na high elo poziomie. Polska powinna przyjąć rozwiązania dotyczące relokacji migrantów przyjęte przez Unię Europejską. Ja kocham migrantów, ale najlepiej niech nie będzie ich w Polsce. <laughs> No bo przecież kurwa, to jest tak pojebane, że idziesz Świebodzinem i częściej słyszysz ukraiński niż polski, no. No halo, jesteś tu, to mów po mojemu, przecież ja cię nie rozumiem. Ja jakby...
Polska dla Polaków.
Ta, a Anglia dla Anglików i Polaków, nie? <laughs> Ta Unia to już mnie powoli, tak skomplikowane rzeczy daje, że to chuj. Związek 27 demokratycznych państw. Aha, znaczy sobie podpisali coś tam. Się sojusz taki, ta? Soj? Okej, okej. Udział wydatków na obronność PKB Polski powinien być dalej zwiększany. Aha! Udział wydatków na obronność, czyli że na czołgi, ta? I na bronie? O, dobrze mówię? I tego? No tam, wojsko? <laughs> I wygly? Zwiększany? Nie. Ja mam kumpli w wojsku, normalnie na poligony jeżdżą, śpią w szafie i im dobrze chyba. Tu jest podstawowy błąd, bo gdyby na świecie był pokój, to by niepotrzebne było wojsko, bo ludzie by się nie bili. Nie byłoby wojen, wiesz o co chodzi? Ja bym się z każdym dogadał, normalnie, z każdym prezydentem i każdym kurwa krajem i byśmy sztamę zbili, normalnie rankę dzika zagrali, sztama była i wojsko jest useless na całym świecie. Polska powinna odejść od wydobycia węgla. A czemu? A, to są kurwa Fanatycy tych! No tych kurwa, paneli słonecznych, co do mnie dzwonią ze 100 razy dziennie, żeby mi to założyć, a weź spierdalaj. Ja mam ziomka, co jest górnikiem. I co? I on straci pracę? Bo nie będzie kopał? No ja uważam, że Polska nie powinna odchodzić od wydobycia węgla. No to jest useless. Jak mamy węgiel, to powinniśmy abusować. To jest tak samo, żeby doceniać to, co mamy, rozumiesz?
To tak jak na solok kopiesz dołki pod sobą i spadasz do mastera.
Tu chodzi o to, że co roku dopłacamy 8 jebanych miliardów do wydobycia węgla. A kto kurwa dopłaca? Ja też? Aha, to z tym węglem w takim razie. Aha. Okej. Teraz rozumiem. Czyli useless ci górnicy są w sumie. Jak ja mam ich utrzymywać, kurwa, jak mogę sobie fotowoltaikę załączyć i chuj w tą energię z węgla? Wartości chrześcijańskie powinny być podstawą polityki społecznej? Co to za bullshit jest, ty? Należy ograniczyć finansowanie mediów publicznych z budżetu państwa. Należy, ale już widzę, że jest napisane ograniczyć z budżetu, a to nawet nie muszę, nawet nieważne jest, co jest napisane tu, mediów publicznych, bo jak już widzę słowo ograniczyć finansowanie z budżetu państwa, to już wiem, że będzie tak. Należy ograniczyć uprawnienia służb specjalnych w zakresie śledzenia aktywności obywateli w internecie. <laughs> Ja sobie ściągnę VPN-a, zaraz podpiszę współpracę jakąś, będę sobie używał VPN-a mojego nowego ulubionego, mnie chuja nikt nie pośledzi, nie?
Ciekawe, czy zdałeś.
Ale tak, no nikt nie ma prawa sprawdzać mi, czy to konta bankowego, czy mojej historii w internecie, tak? Chuj to kogo obchodzi, czy ja se walę konia do wielkich kutasów, czy do gej. Ty, o właśnie, kurwa, ty! Kiedyś ziomka miałem. Normalnie, kurwa, e-sportowiec jakiś w Polsce w Ultralidze grał. Znaczy ziomka, ale słyszałem historię w sumie tylko. I słyszałem historię, na ulicy jego była bomba i on napisał, kurwa, na czacie gdzieś z ziomkami, to był Syrpi chyba, jak dobrze pamiętam. I on napisał chyba bomba, bomba, że bombowo, zajebiście, coś takiego.
Siemano wszystkim.
I normalnie go policja złapała z koła i go przesłuchiwała, coś takiego. Nie wiem, na ile to prawda, tak słyszałem kiedyś, tweeta napisał. Ja mu wierzę. Dobra, widzowie, no znowu, głosujemy na koalicję.
Jestem za Tuskiem, niech żyje wielki naród niemiecki, pozdro Konrad, haha, jebać kaczora co rucha kota.
Nie idziemy na wybory, bo jeden głos nic nie zmienia. Nie będę głosował za Tuskiem, bo ja i swoje przeżyłem, ja pamiętam. Kiedyś było chujowo. Przynajmniej tak mi mówią i mama mówi, że ten Tusk to było jeszcze gorzej niż zapisu. Ja jej wierzę, moja mama dobra kobieta. O, mają normalnie stronę Ruch Partii, a mają Twittera? Może zaraz współpracę jakąś zrobimy jeszcze z nimi. Dobra, ja idę, ja będę głosował. Ja będę startował i głosujemy na mnie, widzowie. Dzięki, że byliście, zostawcie lajka, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Siema piękny.